A podkarpaccy strzelcy wezmą udział w centralnych obchodach Święta Wojska Polskiego i 96. rocznicy Bitwy Warszawskiej. Główne uroczystości odbędą się 15 sierpnia w stolicy, w Alejach Ujazdowskich. Strzelecka młodzież zaprezentuje się, biorąc udział w uroczystej defiladzie wraz z innymi rodzajami wojsk z całego kraju, a także reprezentacjami wojskowymi NATO. Młodzi strzelcy ćwiczą już od czwartku.
Do Warszawy na ćwiczenia z żołnierzami reprezentacji Wojska Polskiego przyjechało prawie 60 młodych strzelców. Wśród nich, co ciekawe, prawie połowa to kobiety.
Na pewno czuję dumę i radość, że mogę uczestniczyć w tak wielkim wydarzeniu. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, że mogę tu być.
Dla młodych strzelców mundur to wielka odpowiedzialność, a udział w defiladzie 15 sierpnia wielkie przeżycie.
Po pierwsze strach przed tym, żeby nie popełnić błędów. Po drugie dumę, że będę mógł reprezentować mój związek w Warszawie i iść z takim wspaniałym gronem żołnierzy.
Myślę, że tutaj element motywacji jest bardzo ważny. Wszyscy strzelcy i strzelczynie, którzy są w naszym związku, są to ludzie, którzy podchodzą do tego z czysto patriotycznych pobudek, wkładają w bycie w związku wiele swoich sił, swojego czasu i pieniędzy. Z jednej strony udział w defiladzie to jest dopełnienie swoich obowiązków strzeleckich, czyli pozytywne odpowiedzenie na rozkaz dowódcy, a z drugiej strony jest to ukoronowanie, gdyż jest to wielki honor i zaszczyt.
W uroczystej defiladzie 15 sierpnia będą uczestniczyć członkowie Związku Strzeleckiego Strzelec nie tylko z Rzeszowa, także z Przemyśla, Sędziszowa Małopolskiego, Dębicy, Trzcinicy i Kolbuszowej.